Mam nadzieję, że moja mama nie zobaczy tego filmu. <laughs> Trochę zaszalałam na Black Friday, więc przymierzmy to i sprawdźmy, co zostaje, a co wychodzi. Lecimy z ciuchami. O, czarno to widzę. Mi się to ewidentnie musiało podobać na modelce, ale na mnie tak nie wygląda. Szok i niedowierzanie. Mam tu jeszcze bieliznę, także to może być ciekawe. Jest szansa, że coś mnie jeszcze zaskoczy. Ja ewidentnie miałam na to jakąś wizję, ale ta wizja za mną nie podążyła i wyglądam w tym trochę jak boczek. Dosłownie boczek. To jest mega seksowne, ale też mega nie mogę wam pokazać, co się dzieje z dołem mojego biustu. Przejdźmy może do normalnych rzeczy, co? Tak zróbmy. <laughs> To wygląda strasznie. Ja nawet nie miałabym stanika, który mogę do tego nosić. Ja wam pokażę lepszą rzecz. Widzicie ilość tej koronki? To zakryje 1/4 mojego cycka. Całe szczęście najlepsze perełki zostawiłam na koniec. Nie załamujmy się, może być jeszcze gorzej. Sprawdźmy Diesla. Ja się troszeczkę boję. Ja naprawdę chciałam kupić coś dla siebie. Ja nie kupuję takich rzeczy, żeby wam gówno pokazać, tylko ja nie mam się w co ubrać, bo mi brakuje ubrań. Ja mogę w to nie wejść. <laughs> Dobra, próbujemy. O! Gdyby była rozmiar większa, to bym ją zostawiła. No dobry rozmiar zamówiłam, tylko oni szyją jakieś małe <laughs> koszulki. Zostały nam dwie rzeczy i w jednej z nich na pewno będę wyglądała dobrze. Zgadnijcie dlaczego. Wychowałam się w centrum Szczecina, więc zostałam stworzona, żeby zostać po prostu zwykłym dresem. <laughs> Dlatego wyglądam w tym dobrze, bo natury nie oszukasz. To jest moja ostatnia nadzieja. Dajcie mi sekundę. Słuchajcie, chyba to mamy. Ja nie mam na sobie stanika, ta bluzka to robi. Moje cycki normalnie byłyby gdzieś tutaj. Albo mi odwaliło po przymiarce tych wszystkich rzeczy, albo ja naprawdę wyglądam w tym hot.